Radio Kraków.
Dzień dobry, a w studiu Radia Kraków Wojciech Kolarski, minister do spraw polityki kultury w kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam, panie redaktorze, witam wszystkich państwa.
Prawo i Sprawiedliwość.
Czy panie redaktorze, jeśli mogę, to dodam, że mnie będą odpowiadać, będą mi podlegać takie dwa obszary. Wymienił pan sprawy kultury i w tym polityki historycznej, ale drugi ważny i duży obszar to dialog społeczny. To biuro też będzie mi podlegać, podkreślam, bo to bardzo ważna kwestia wynikająca też z kamp- kampanijnych zobowiązań prezydenta Andrzeja Dudy.
To panie ministrze o tym więcej za, za kilka minut. Ale chciałbym najpierw zapytać o sprawę referendum, bo to Prawo i Sprawiedliwość od pewnego czasu apeluje o trzy dodatkowe pytania do prezydenta Dudy. Ludowcy chcą, żeby prezydent w ogóle zrezygnował z referendum. Co zrobi prezydent?
Pan prezydent w tym tygodniu ogłosi swoje stanowisko w tej sprawie, prowadzi konsultacje. Jutro dojdzie do spotkania z inicjatorami referendów, z tymi organizatorami akcji referendalnych, które no, cieszyły się największym poparciem, które spowodowały, że miliony Polaków oddały swój podpis na rzecz przeprowadzenia konsultacji w kilku konkretnych sprawach. Także decyzja w tej sprawie zostanie ogłoszona przez pana prezydenta w najbliższych dniach.
Co najbardziej prawdopodobne, że będzie, jak na początku postanowiono, trzy pytania?
Pan prezydent przedstawi za kilka dni swoje stanowisko. Proszę, panie redaktorze, o chwilę cierpliwości.
No dobrze, to, to drugie pytanie, które stawiamy sobie od zeszłego tygodnia tutaj w Krakowie, no i w całej Małopolsce, myślę. Prezydent Duda podpisze ustawę antysmogową?
Yy, znów proszę jeszcze o odrobinę cierpliwości, bo ta ustawa jest procedowana w tej chwili w parlamencie. Ona niebawem trafi do kancelarii i wtedy no, stanie na agendzie spraw. Yy, Z całą pewnością to jest niezwykle istotne rozwiązanie prawne o wielkich konsekwencjach dla Krakowa. Natomiast no, pan prezydent musi patrzeć na akty prawne y, szerzej, nie tylko pod kątem jednego, jednego miasta, jednej aglomeracji. Natomiast y, sprawa czystości powietrza, y, ochrony środowiska w mieście Krakowie jest dobrze panu prezydentowi z powodów oczywistych znana, więc z pewnością decyzja będzie podejmowana no, w interesie miasta, ale też w interesie dobrze tworzonego prawa.
Czyli można sobie taki wniosek wyciągać, że raczej podpisze tę ustawę pan prezydent?
Jak, Bardzo bym prosił o to, żeby, żeby pozwolić panu prezydentowi być tym pierwszym, który, który ogłosi i który się wypowie. Rolą ministra nie jest marsz o krok, krok do przodu. Także proszę jeszcze o tę chwilę cierpliwości, tym bardziej, że ta sprawa, jak wspomniałem, dopiero zaczyna swój bieg kancelaryjny.
No ale nie, nie uwierzę, że, że panowie o tym nie, nie rozmawialiście. Pan prezydent Duda doskonale wie, czym się oddycha w, w Krakowie. Był krakowskim radnym, pan też był krakowskim radnym. By, była sprawa poprawek do ustawy o ochronie środowiska posła Arkita. Wówczas właśnie był pan przedstawicielem Krakowskiej Rady Miasta. No i wszyscy przyjęli dobrze te, te propozycje. No i co? I dzisiaj?
Nie, bo tutaj nie ma żadnych wątpliwości. To nie, problem nie polega na tym, czy, tylko problem y, polega na pytaniu jak. Prawda? Jak doprowadzić do tego, żeby powietrze w Krakowie było czystsze, żeby tutaj się lepiej oddychało. To jest oczywiste.
Mhm. A pan jest raczej za tę, tą ustawą, czy, czy ma pan wątpliwości?
Ja poczekam na, najpierw na opinię pani minister Anny Surówki-Pasek, yy, która oceni od strony formalnej te, te zapisy, a wtedy przejdziemy do, na pewno do rozmowy merytorycznej na temat tej ustawy.
Rozumiem, że, że no mają znaczenie te wszystkie apele do prezydenta Dudy. Apeluje między innymi prezydent Majchrowski.
Oczy, nie, apele do pana prezydenta mają znaczenie w każdej sprawie, bo pan prezydent zadeklarował w swojej kampanii wyborczej, że to będzie otwarta prezydentura, że to będzie prezydentura dialogu. W związku z tym to nie tylko, że te sprawy są ważne, czy ta, taki sposób pracy nad tworzonymi przepisami, nad tworzonym prawem jest ważny, co wręcz prezydent, prezydentowi Dudzie zależy na tym, żeby debata publiczna dotyczyła bardzo konkretnych spraw.